Ale na ten moment sobie wrócimy do analizy. Mamy sytuację pięć siedem, tym razem Team Heretics wychodzi um, zwycięsko z tej połówki. Też po ataku, więc powiedzmy jest to dosyć um, satysfakcjonujące. Skończymy analizę? Otóż nie. Jeszcze druga połówka przed nami. Mm. Tak jak już mówiłem, tę połówkę wygrał Team Heretics. Zaraz zobaczymy, co P R X po ataku wykombinuje. Wydaje mi się, że dla nich atak powinien być trochę wygodniejszy, patrząc na ten styl gry, który mają. Wydaje mi się, że będziemy tutaj widzieli znowu dużo dojeżdżania, dużo em, dopychania przeciwników. Już ta rozłożysta taka pozycja sugerująca, że tutaj dużo będzie na razie kontrolowanej mapy. Co na P R X jest dosyć niespodziewane. Zobaczymy, czy faktycznie tak to się skończy, czy nie. Mamy tutaj szeryfa u, u Dawaj, jeżeli chodzi o jakieś tutaj dziwniejsze zakupy, ale pamiętajmy, no po ataku ta Killjoy, ten jej util, jeżeli nie, nie masz jakichś super line-upów, też tak dużo nie robi, nie? A taki szeryf jako um, firepower może tutaj być po prostu wygodniejszy dla danego zawodnika. Mm. Co też jest ciekawe, pojawiają się dwa T P ki u Omena. Więc chyba będziemy mieli tu jakiś agresywny play z Omenem. Może jakieś tutaj T P na tubę, próba szukania kontaktu, czy to na B-site, czy to tutaj w oknie na B, czy to tutaj na boilerze. Mówię, mamy tutaj dwa T P ki kosztem albo blinda, albo smoka. Więc ciekawe, ciekawa zagrywka. Co jeszcze z takich ciekawszych tutaj możemy zauważyć? Hmm. Nie no, chyba cała reszta całkiem w normie. W sumie tutaj u Sowy się pojawia szeryf, no ale powiedzmy, co kto woli. Shock darty, które będą zrobić damage, albo po prostu szeryf. Nie mówię, że jest to złe, po prostu mówię, że jest to też rzadko spotykane. Niektórzy po prostu, na przykład ja osobiście jestem z tych, co wolą sobie kupić Kewa oraz shock darty, żeby z tych shock dartów jeszcze tutaj obijać przeciwników. No ale powiedzmy, że też również jeżeli nie masz jakiejś super pomysłu na te line-upy, to po prostu możesz wziąć sobie szeryfa i korzystać z tego, że to jest jeden kew, więc dwa strzały w ciało w kogokolwiek tutaj wystarczą, żeby zabić.
One. Lossless on this map.
Jak już mówiłem, P R X dosyć tak defaultowo.
It's actually typically as far as
Ciekawy line-up, który pewnie gdzieś padnie tutaj w okolicy Dangera.
numbers as Minibu draws attention on the
Um, tak, patrz, pada na żółtym, mamy tutaj split B, już przyspieszenie.
There's mid thrust here.
Jing jeszcze, który tutaj się stepował. Chcę, będę sobie potem chciał zobaczyć te T P ki, jak poszły.
In the night, yet to leave Paul, but eventually someone's going to raise anchor and get to it.
<laughs> Nie mam pojęcia, co się tutaj stało. A chcę sobie te T P ki jeszcze raz zobaczyć.
It's actually typically Benji Fishy and
Tak, mamy T P K. Mamy T P K na, na tubę i potem jeszcze tutaj już do tego Silver Boxa.
attention on the neon. This is collecting too early.
Jak się tutaj wymienili po prostu Rayen z Jingiem. Oboje praktycznie wpadli na to samo w tym samym momencie, nie?
Yet to leave Paul, but eventually someone's going to raise anchor and get to Riens
<laughs>
Wins it out. What an ill-fated encounter for Heretics, and it's up to Boo again.
No nie, co się dzieje? Ja bym wyszedł z gry na miejscu Rejensa w takim momencie, naprawdę, nie?
Mountain needs to climb.
Zostaje sam był pozycja znana.
Spike is already planted.
Zobaczymy ustawienie na postplancie zawodników P R X.
What you asked for for P R X fans, getting off to a good start with a pistol win here.
Plant jest zaplantowany chyba na safe pozycji, mam wrażenie.
Oh, could have won every single pistol.
Nie jest, o, jeszcze w ciekawszym spocie jest.
If Team Heretics could win this map without either pistol round win, that would be a tremendous feat for them.
Spike jest tutaj. No ciekawe. Ciekawe w sumie, dlaczego tak zaplantowali, czy oni mieli maina?
Waiting. Whips in the night. Yet to leave Paul, but eventually someone's gonna raise anchor and get to it.
No tak, mieli maina.
Riens gives himself away.
To było ich, to było ich.
Wins it out. What an ill-fated encounter for Heretics, and it's up to Boo again.
Side był ich.
Boy howdy, what a mountain he has to climb.
To w sumie pytanie, czy lepiej było dać jakiegoś planta tutaj, nie? Żeby również móc maina potem to widzieć ewentualnie.
Spike, of course, already what you asked for for P R X fans, getting off to a good start with a pistol win here.
No bo jedyne, o co się jakby musieli bać zawodnicy P R X, no to w sumie był Snowman.
Could have won every single pistol. If Team Heretics could win this map
Ups. Co się dzieje?
without either pistol round win, that would be a tremendous feat for them.
And they shrunk, of course, the lead to a singular round. Jinxie's action over on the B side gets involved there.
Mi się przyciski jakieś pomyliły.
Nowhere
Tutaj ta mechanka była niesamowita.
too good on these
Dobra, ocena teraz zakupów. Akurat to mi się nie podoba, jak mam być szczery. P R X gra dwa, trzy dwa. Powiedzmy sobie tak, jeżeli zginą u nich trzy osoby, a to się może zdać, nie oszukujmy się, trzeba to brać pod uwagę, no to jeden z tych wandali na pewno zostanie stracony. W sensie jeden z tych broni tier jeden zostanie stracony. Dlatego jestem fanem już kupienia sobie po prostu dwóch takich na przykład wandali, jednego jakiegoś guna na średni daleki dystans, no i dwóch pistoletów. Bo tak to mamy pewność, że jeżeli zginie trójka, to na pewno któryś z tych, z tych broni po prostu przepadnie, więc akurat tego nie jestem fanem. Da to fajnego kopa ekonomicznego, jeżeli uda im się to wygrać, tak? Wtedy em, ich runda bonusowa przeciwko rundzie fulla przeciwników będzie praktycznie wyrównana. Ale to jest, to jest ryzyko ekonomiczne całkiem niezłe, bo to może być dwa dziewięćset do kosza. Tak, tak w skrócie.
pistol rounds. It's gonna be MiniBoo investing actually into the Marshal for Heretics on that deep angle from yellow over towards B. Pretty standard there with the
Combo tutaj od zawodników drużyny atakującej na tego orba, ale powiedzmy nic się tutaj nie udało złapać.
early access to defending team.
Trochę kosztowne combo, tak szczerze. No minus Shock Dart, minus, um, minus Poison.
Just as we saw from some in the previous half. Hunter moved up.
No takie coś to jest minus chyba trzysta pięćdziesiąt.
MiniBoo punished for Tried to set him up with a Marshal, but he will be ruined. Run over there, given no space at yellow whatsoever, and Boo now is about to the net close in.
Na razie udaje się do tych zawodników.
Man up walkway sees what was that?
Um, Okej.
Okay. Up on the ledge again.
Jeszcze myślałem, że złapię jeszcze jednego. Na razie dwa tutaj heady od Rensona i powiedzmy już teraz nikt um, od P R X nie może paść.
Goes for peek, but Riens is able to find his place Again, that is a heavily disadvantaged situation.
Na takie szkody, na które sobie P R X mogło pozwolić, no to sobie już pozwoliło.
Likely has too much on his plate.
Ten pik od Dawaj też taki
Fair enough, bringing more support into the next round.
Trochę ego pick, no ale powiedzmy nie pokarało, więc dobrze dla nich.
Cash as well, so Paper Rex would be more than happy with that.
No te trzy bronie zachowane, więc to będzie teraz miało duży impact na tę rundę um, od P R X.
Have a nice job on these anti-eco control early. Nice shots from
Zaraz sobie zobaczymy te zakupy, no i właśnie mamy. Niby P R X gra rundę bonusową, ale jest u nich pięć takich samych broni jak po stronie przeciwnika, tak? Jeżeli chodzi o zakupy, to nawet powiem, że em, jeżeli chodzi o siłę, to jest praktycznie nawet lepiej, bo tutaj mamy trzy full kewy, tutaj mamy trzy full kewy, tutaj mamy light kewa Rigena, tutaj mamy dwa light kewy, więc nawet po prostu P R X na tym wychodzi lepiej. Więc jakby tak to ryzyko się opłaciło, jak widać, jeżeli chodzi o ten boost ekonomiczny, to jest spory. Co nie zmienia faktu, że po prostu dla mnie to było ryzykowne, tak? Mogli tutaj naprawdę zagrać te dwa wandale, czy coś. Jedną broń jakąś gorszą, żeby tego samego wandala zatrzymać i po prostu potem zagrać jakiś gun gorszy w y, rundzie następnej, typu jakiś Guardian Bulldog, nie? Coś takiego. Ale tak jak mówię, nie pokarało.
consistent presence for Heretics.
Nie pokarało i sobie zacznijmy tutaj ustawienie. No coś obydwa ekipy nie chcą grać Alarmbota tutaj, w sensie skilljoyą bardziej pod, pod tym miejscem. Nie boję się tej żółtej, chyba obydwa teamy chcą tę żółtą tutaj w miarę odpuszczać pod tym względem. Wolą mieć więcej na kontroli na mida pozostawionej.
For me, really just has all of the aspects of the game on lock.
Ja jestem ciekawy, gdzie w sumie to Molly poleci, bo trochę mało tutaj spodziewane.
He can really do it all.
Like the Heretics team who said, we are not
Okej, bardzo fajny. Bardzo fajny line-up, który poniekąd zabiera.
just to
Jednak te pipesy, jeżeli chodzi o bombsite A, są bardzo niewygodną pozycją, którą ataku-, atakujący muszą przejść.
covered well here on Icebox, but point lying in this round is bomb sites. That right is a very healthy bonus for P R X.
Taking the time at the moment.
Kolejny line-up poddawaj. Teraz leci tutaj, żeby zniszczyć tego tureta, ale był jakiś znaleziony.
Oh, no, that is disastrous. Stop this. That's so at the moment. Something has been Oh, no, that is disastrous.
Jestem ciekaw, jak tutaj... Ojojoj, ale niefortunny timing.
Taking the time at the moment.
No właśnie dlatego Alarmbot jest taki fajny w tym miejscu, żeby nie jumpspotować tego, bo to jest bardzo nief-, niefajna pozycja do jumpspotowania. Jakby ty, co chcesz zjumpspotować z tej pozycji, no to powiedzmy jest gdzieś ten kąt, nie? A żeby tutaj spikować, to musisz wyjść bardzo daleko i właśnie osoba, która gdziekolwiek ci tutaj już przeszła, ciebie zauważa, a ty jej nie.
Something has been Oh, no, that is disastrous, Boo.
No dlatego ten Alarmbot, no...
Just doesn't think that someone would be that close.
Niestety ja uważam, że Alarmbot powinien być rozstawiony tutaj.
Boo's just got a little bit too close to the sun.
Em, turret patrzący albo kuchnię, albo po prostu tutaj mida strukturalnie, tak.
This is Team Heretics with absolutely nothing left in the bank. This is must win at the moment, Patman. This fight is so awkward.
Będzie chciał fajnie tutaj na, na Popyna to zrobić
A late paranoia
This is must win at the moment, Patman.
movementem, ale Patman wychodzi z tego pojedynku zwycięsko.
This fight is so awkward. As messy as it gets.
Teraz fajny pick podwójny od zawodników Teamu Heretics.
Paranoia comes in, but in that engagement.
Patman przebija tego mida.
Something eventually gets movement on the B side of the map.
Słyszy już rotację do bombside'u A, więc tutaj zaraz powinna być rotka z powrotem od zawodników P R X.
Now with mid control, P R X could all day about getting caught, but it's a pump fake.
Tak się dzieje. Patman łapie te, te sowy, te, tego sowę w sumie.
What a timing from Patman to catch we have Forsaken playing play again. They could really pivot anywhere here. It's playing T that out.
Tutaj się trochę podpalił, wydaje mi się, że niepotrzebnie. A i tak ta rotacja już od P R X uskuteczniona. Safe plant.
Stabilizing element of P R X, by the way, is just taking Across the map.
Cofanie do maina, w sumie na żółtą i zobaczymy teraz to ustawienie, które sobie tutaj wykombinuje Team Heretics. Słyszą tę rotację Neon na pomarańczową.
It does have the wingman to actually force some people to swing out.
Tutaj od razu również leci ta rotka, znaczy ten flank, który mi się tak średnio trochę podoba, bo plant nie jest na niego. Plant nie jest na niego i jeżeli po prostu Team Heretics teraz by przebijał, to mieliby tutaj na sajcie dwa na dwa, przebiliby żółtą, przebiliby maina, mogliby sobie tutaj defować. Tak jakby teraz on by musiał wtedy tutaj lecieć Forsaken, żeby ich to spikować, więc jeżeli jakby Team Heretics zagra to bardzo wolno, to ta flanka będzie spoko.
Maybe that's a way
Big challenge. Wood has to drop down, and the spacing isn't quite there apparently. Miniboo steps out
No ale powiedzmy nic takiego się nie dzieje, więc em, dobrze dla P R X.
just so ready to swing together at any
Jak dla mnie ta flanka od mida, która wydaje się być bardzo fajna, często jest takim baitem swojego rodzaju.
expecting that anyone to be all that for free.
Więc na nią bym polecał raczej uważać. <laughs> No ja się nie dziwię, to, to, ta reakcja Benjiego po prostu.
Oh man, that was... Oh man, that
No to, to, też nie wiem jak to nie siadło, Benji, też nie wiem jak to nie siadło.
Moments, even on this map, look at him shut down something as he wraps over towards belts many rounds ago.
Zobaczymy runda um, half od przeciwników, znaczy od Teamu Heretics.
Veritas, Sheriff's five regen armors. Obviously, they have the shooters to pull off a round like this.
Jeszcze to molo, więc trochę tej presji um, od P R X nie ma na tym sajcie.
Smoked out, giving something.
Trochę się zbugował chyba na tym Forten, czy tam Deckingu, jak to kto nazywa.
In rafters now. Angle on the side with these Sheriffs. How far does their gun skill get them against a fully armed P R X?
Słaby wall od Teamu Heretics z dużą tutaj, z dużymi tutaj lukami po lewej i po prawej stronie.
So they've
Tutaj cały czas po prostu mogliby zawodnicy um, P R X łapać jakieś kontakty, więc wall do poprawy. Są różne line-upy, żeby to zapobiegać takim rzeczom, więc nie ma problemu sobie sprawdzić.
decent enough something shut down early. They're trying to get into this side P can't connect.
Dziękuję, fuj, już dwa kile znalezione.
Now got to pick it up, but there is Forsaken. Quick response.
No powiedzmy, szybko coś tutaj posypało na tym A-site'cie, jestem w sumie ciekaw co.
Decent enough something
Na pewno warto pochwalić w sumie Team Heretics za to, że trzymają się tych linii, tak? Pamiętajmy te zasady tych dwóch linii, które na Iceboxie występują. Czyli albo wszyscy jesteśmy w tej linii, w tym rejonie, jeżeli bronimy A-site'u, albo wszyscy jesteśmy w tym rejonie. Nie robimy tak, jak robią niektóre teamy, że na przykład ktoś stoi sobie tutaj, ktoś sobie stoi tutaj. Jakby wtedy są w oddzielnych liniach. Bo jakby wtedy o to jest z tymi liniami, że jakby one są oddzielone od siebie. Więc jeżeli ktoś jest tutaj, to nie pomoże tej osobie tutaj. Jeżeli ktoś jest tutaj, to też nie pomoże tej osobie tutaj. Więc bardzo mądrze, że sobie tutaj zawodnicy Team Heretics po prostu grają razem na backside. Mogliby tak samo zagrać tutaj, grunt, że razem w jednej linii. Warto pochwalić.
shut down early. They're trying to get into this side.
Bo widać po prostu jako holdowanie tej zasady, tak samo potem oni tutaj przechodzili po prostu potem z tą sondę screenów, potem przebijali do tej pierwszej linii, więc jakby wyszli z tej linii numer jeden, załóżmy, że to jest linia numer jeden, przechodzili razem do linii numer dwa, czyli dalej jakby trzymali się zasady tych linii, tylko po prostu przechodzili z jednej do drugiej, tak, więc
Divine Forsaken now, got to pick it up, but there is Forsaken.
Quick response. And he doubles down. Oh, Hunter's Fury.
He's, he's susceptible to just one shot from it, but he's able to get out of the way, but again, read by RieNs.
Prawie. Ult, który tutaj trochę kupi i łapie Forsakena tym ultem jeszcze.
He's susceptible to just one shot from it, but he's able to get out of the way, but again, read by RieNs.
Wow.
He's too smart, too aware.
To może być runda ekonomiczna wygrana przez Team Heretics. Spike leży.
Yeah, with the Fury Divide on the spike.
Grunt teraz, że Team Heretics się grupuje i grają razem, dadzą grać. Wydaje mi się, że um, Killjoy przeciwników.
Together, both of his opponents, half armor and sheriffs.
Jakby
He has a Vandal to his name.
It's the fear of from
broń leży na sajcie, tak? Jeżeli Killjoy teraz sobie pójdzie B-side, no to oni po prostu biorą guny i po prostu robią sobie retake dwa na dwa na jeden.
seconds to play with. Does he just try to back to A?
Jeżeli dawaj wróci na ten A-side, no to po prostu odbiją sobie razem w timing
Does he try to
Boo's
um,
sleeve?
mid angle.
no, swoich stron.
Was hoping that in this situation, Team Heretics would just leave the two on A and then, you know, go for that advantage retake over towards B. But when the spike goes down, that will allow a rifle to be collected perhaps.
No już słychać tego planta, więc regroupują się, nawet nie idą po te guny, po prostu tutaj idą razem od strony mida, już, już był zauważony.
Divide time to play contact on potentially. Time to set it up, yes. Not too bad to have this
Fajny turret, dopóki ten turret jest, to powiedzmy o side się nie musi um, dawaj obawiać.
clash.
He still has to be weary about this flank.
Jest dron bardzo niewygodny.
Presence known forward.
Dla dawaj, sprawdza maina, sprawdza żółtą.
The Owl drone, does he have a timing on Boo's?
Bo znowu złapany, bo znowu złapany z poisonem w łapie, no nie, dobra, może nie, że znowu z poisonem w łapie, ale znowu złapany, em, niegotowy do tej sytuacji, no w sensie, po co, co ty tutaj robisz, stary, mordo?
RieNs is making his presence known forward.
Twój dronuje. Jakby jedyne, czego nie sprawdził, to jest żółta, twój przeciwnik może być tylko, kurde, tutaj. Tak naprawdę, no w sensie, no tak, no. Nie, ej, dos dosłownie, w sensie, on może być tylko tutaj, matematycznie. Znaczy, może być gdzieś jeszcze w mainie, nie? Ale naj, najgorsza sytuacja dla, dla ciebie teraz, gdzie może być, to jest żółta. Bo tego dron nie sprawdził.
The Owl drone, does he have a timing on Boo's? Watch him out! Utility in hand! Divide is divine!
Ktoś powie, że timing, no ale w żadnym wypadku to tutaj nie powinno sobie jakoś jumpspotować
To keep P R X
Team Heretics know that that round absolutely shifted the momentum, but it's a four-round run for P R X now in this second
był w tej sytuacji, no za cholernie. To naprawdę dało się wygrać na luzie. Zobaczmy, ile tam po prostu H P zostało, dawaj.
forward.
Trying to get ahead of the Owl drone. Does he have a timing on Boo's? Watch him out! Utility in hand! Divide is...
Forward.
Jeszcze raz.
The Owl drone, does he have a timing on Boo's? Watch him out!
Raz by go trafił w ciało, tak? A nie trafił, bo po pierwsze skakał sobie, a po drugie miał M Poisona w łapie. Jeden strzał by wystarczył w ciało od Bu, żeby to zakończyć.
No one for P R X. Forsaken waste either to collect some of the rifles that were a little bit deeper on that A site.
To boost it.
They go for regret that decision at this point.
Ja się nie dziwię, że ka- teraz kartce się obrywa z zeszytu.
Jeez, the tension there between Weber and Nelsinho is palpable. It's another time.
Out in the league, appointed in the team after that loss.
That, that is heavy. They've been a team for a while And you heard what he had to say just in that halftime break.
No chyba taka pauza, bo na razie P R X wygrał cztery rundy z rzędu, nie? Wydaje mi się, że jest to taka pauza bardziej psychologiczna, żeby trochę ten gaz u zawodników P R X jakby wyciszyć, bo pamiętajmy, że jest kilka pauz, które możemy brać, tak? Jest to pauza, gdzie em, chcesz przekazać informację swoim zawodnikom, to jest jeden rodzaj, taki bardzo typowy. Drugi to jest, kiedy przeciwnik wygrywa i bierzesz właśnie tę pauzę po to, żeby ich jakby wygonić tutaj z tego rytmu, że jak oni są podpaleni, są w gazie, to po prostu żeby ich trochę tak uspokoić, żeby właśnie em, ta para z nich zeszła. Jeszcze jest jedna pauza, gdzie załóżmy twój, twój teammate wygrywa sytuację jeden na trzy. Bierzesz wtedy pauzę po to, żeby on się uspokoił, bo on jest teraz nabuzowany w takiej sytuacji, tak? On jest nabuzowany, nakręcony. Teraz wygrał, fajnie, ma tę adrenalinę, warto, żeby to z niego zeszło. Będzie podpalony, będzie nieskupiony. Mówię, będzie ten przypływ adrenaliny. Grunt, że wtedy to z niego zeszło, więc wtedy bierzesz dla niego, żeby się uspokoił, pooddychał sobie. I to są trzy pauzy, które bierzesz, więc wydaje mi się, że to jest akurat przykład tej czysto właśnie tej, żeby em, zgasić ten pęd, który P R X teraz sobie tutaj włączyło.
Just have easy one two ult combo right now. Get the space with the lockdown, drop it in, and they even got the Hunter's Fury late despite really being pressured by a Team Heretics retake.
A jak to pewnie powiedzieli samochodowcy niektórzy. Em, motoryzacja i te sprawy. No, żeby tam zmienić z tej trójki na dwójkę przeciwnikom, nie?
Got the ults, they're relatively close to. Maybe they can get this orb, maybe equalize a kill, right?
<laughs> Nie znam się na samochodach.
But you're asking a lot.
Oh, no.
Oh my god, the early Hunter's Fury double connection!
U, dwóch trafionych to może być...
Oh, that's devastating! This was the round Heretics were trying to shore up their half the map.
Ale okropna sytuacja.
Benji at least is able to lead in into C to find a kill.
Tak samo okropny jest ten wall na A puszczony, ale widać, że jest to po prostu full commit od P R X.
All the way sharp, but then he's pinned down again. He's got to give this ground up.
Ten, ten wall jest zły, ale jeżeli twoim planem jest commit i idziesz tutaj za wszelką cenę, to naprawdę nie ma sprawy.
Ooh, the S I on the down instantly.
Ten wall cały czas tragiczny po prostu od teamu Heretics.
And Benji is on all sides, just trained at the Killjoy.
No zmień był tego walla.
That was absolutely diabolical.
No ileż można z tym wallem grać, który ci dosłownie odkrywa się na kilka tych kątów.
Sova was an amazing deep position there as well, all the way back ladder. That was eventually going to be the nail in the coffin on that round, no matter. Double hit. Jing,
I tutaj po prostu teraz zawodnicy P R X zauważyli, że Sowa uderzył dwóch z ulta, tak? Dwóch przeciwników uderzył, więc jakby teraz dwójka musi uciekać przed jego ultem, więc to był idealny moment, żeby spróbować to dopuszować, więc bardzo fajna reakcja z P R X, no i po prostu widać, że ten um, commit, commit push na A był uzasadniony w tym wypadku.
all of the space that was created because of that as well. Oh my god, whatever they had planned in that round, couldn't even begin to guess. <laughs> I mean, it was just out the window immediately.
W sensie trochę unlucky, no.
That's the Hunter's Aurora always head back.
To ładna próba skrócenia pozycji.
Okay, Heretics back to the find a bit of speed here, but oh, the boys were waiting for you, Miniboo. You were expected.
Próbowali coś przebić, próbowali tutaj coś skrócić. Szkoda tylko, że w takiej rundzie, kiedy no akurat to może być spodziewane, tak? No masz gorszy buy. Ja to często powtarzam, w sensie czemu ty takie rzeczy robisz w najbardziej oczekiwanych miejscach, czy tam momentach, kiedy no masz gorszy buy, przeciwnik się spodziewa od ciebie tego, że będziesz robił coś głupiego, coś niespodziewanego, coś em, poddymiającego. Czemu rundy, kiedy grasz na fulla, których powiedzmy nie chcesz ryzykować, to wtedy nie ryzykujesz i oni się wtedy spodziewają, że ty nie chcesz tego zaryzykować. Jakby to naprawdę było bardzo do przewidzenia, że coś takiego się może wydarzyć na twojej rundzie half czy tam ekonomicznej.
In that closer position to be in, but was safe, playing back For the multiple players to guard him.
No tutaj to już czyste fragi zdobywane, tutaj się nic więcej raczej nie wydarzy.
Just trying to make hero plays. Can't blame them. They've only got sheriffs. Paper Rex have absolutely shut them down.
Jest teraz mijanka zawodników.
Heretics Nightmare is completely out of control. Don't do it again. Don't do it again. Don't do it again. All right, thank you. <laughs> We can't have two knives in the debut. In the debut.
Two rounds fall. Backbreaking round. They were after that one.
Oj, oj, oj.
Still want to go forward. Play that P R X B-side play, at least use their neon to get something.
Sześć rund wygranych z rzędu. <laughs> Jeszcze go wyśmiał.
Broke the script for that. They were there when the deep magic was written.
Six
Dobra, są trzy ulty od P R X, dwa ulty od Team Heretics. Ja naprawdę teraz chcę Jing. Używasz ulta na spawn. Dajesz sobie smoke'a tutaj i tepujesz się tutaj. Dawaj. Jeżeli wygracie rankeda, to dawaj taki ranked play typowy. Robisz TikToka, stary.
round, but coming into this with an eighty plus percent win rate on attack. We're seeing exactly why.
Zajmowanie mida, kompletnie ten mid odpuszczony od teamu Heretics, tak szczerze, to może być duże zaskoczenie teraz, że tutaj będzie przebijanie do A.
Recon has been
Coś, co się naprawdę... Nie wiem, kiedy ostatni raz widziałem.
swing off this.
To się dzieje!
No one is going to actually be spotted by it.
To się dzieje!
No, Benji caught, and there's a teleport into spawn. Disarray for Heretics.
No nie, no Team Heretics w szoku!
Oh man, they're getting clowned on. This is the wraparound they were trying desperately to bail water out of this quickly sinking boat.
To jest ich mapa! To...
And they've got cut down to
<laughs> Nie wiem, kiedy ostatni raz widziałem na proplayu przebijanie mida do A.
Knows it and he's ready.
He's gonna say Patman.
Mam być szczery, no trochę ta flanka za wcześnie.
There's an awareness
W sensie, jeszcze jakby Team Heretics nie, nie zaczął odbijać, tak? Nie zaczął odbijać tego site'u, więc trochę flanka według mnie nieuzasadniona w tym momencie.
here for Woot. He kind of knows it and he's ready.
He's gonna say Patman. He's just in the walls at all times.
Powiedzmy, dalej sytuacja jest w miarę akceptowalna.
Heretics ready now. This is winnable.
trzy na trzy, site pod kontrolą P R X, ale nie mów, że taka runda jeszcze będzie przegrana.
Here comes the fast Good start. Control assumed. Woot very sharp this round.
Bardzo ładne wyjście od...
Brash here will look to find Divide, the last standing member of P R X.
Um, o, złapał go w powietrzu.
In midair, he is detained. Heretics come up for air. It's breathing.
Naprawdę to wygląda bardzo ładnie, ale troszeczkę no jednak się P R X tam podpaliło.
Six.
Oh man, they're getting clowned on. This is the wraparound they were trying.
No Jinx tutaj jest złapany, no w sumie on nie miał za bardzo jak wyjścia innego, tak? On się stopał tutaj na, na spawna, więc był trochę zamknięty, nie oszukujmy się, ale jestem ciekawy...
Heretics. No one is going to actually
Ej, no naprawdę, gdyby on się spał tutaj, to by to zrobiło chyba jeszcze większe zaskoczenie, na, mam wrażenie, na przeciwnikach.
be spotted by it. No, Benji caught, and there's a teleport into spawn.
A jestem ciekawy, czy jakby tutaj by się Minibu tego spodziewał, czy nie?
Disarray for Heretics.
Nie spodziewałby się, on tego nie sprawdził, ale chyba dlatego, że już jakby wiedzieli, że Jinx zabił.
Oh man, they're getting clowned on. This is the wraparound they were trying.
No zobaczymy. Nie mówię, potem ta, ta flanka, bardzo fajna od Vipery tutaj, ale jest totalnie w momencie jakby Viper się powinna chować, aż ci zaczną retake'ować, na przykład jak właśnie Sowa sobie tutaj podejdzie, będzie używał drona, wtedy robimy pik z kuchni i po prostu go łapiemy w plecy, nie? Ale ta sytuacja trzy na trzy była do wygrania jak najbardziej.
Desperately to
Heretics ready now. This is winnable.
Yep, something spotted out. Here comes the fast retake for Heretics. Good start. Forsaken dealt with Rafters control assumed. Woot.
No Something po tym jak go dron znalazł, szkoda, że nikt tego drona mu tam nie zniszczył.
He's just in the walls at all
A nie miał kto, nie miał kto, akurat oboje zawodnicy się akurat przy tym dronem schowali. Nie mieli jak spikować. Pytanie, czy po prostu Something nie miał jak się lepiej zachować w tej sytuacji.
Something spotted out. Here comes the fast retake for Heretics. Good start. Forsaken dealt with.
A chyba nie.
Boy, howdy. Look at
players.
Wydaje mi się, że ta flanka najwięcej zrobiła.
Have Woot coming lower. I mean, the distraction.
Benji knows he's in there. Deep position again is forced to look. This is going to be at all.
No szkoda, ta runda naprawdę miała duży potencjał.
Uphill battle for Team Heretics as they have to just face down a Paper Rex that won't be saving any time soon, if at all, this half.
Znowu ten line-up na pipesy.
Possible Alex took exception with that round for P R X. I can't be sure. Wow!
Był znaleziony znowu off timing trochę, znaczy off guard.
That round for P R X. I can't be sure. Wow!
Chciał znieść strzały, ale Jing już tutaj tak blisko nie spodziewał się tego. On chyba tutaj T P kami przeszedł, nie?
Paper Rex that won't be saving any time soon, if at all, this half.
Znaczy, pierw tepuje na Belta i potem tepuje na... Wow. On z Belta zeskoczył i potem z tego skoku stepał się tutaj. No potęga Omena na, na tej mapie. Naprawdę według mnie Omen jest niedoceniany na tej mapie z tymi swoimi T P kami.
Alex took exception with that.
Dlatego jestem fanem. To co na przykład jak właśnie robi Sentinel, że zamiast grać z duelistą, to po prostu dają sobie Omena.
Sure. Wow! He's clearing the recon and Jing is too far out of play for him.
Tylko Zekken na tym Omenie jeszcze jest trochę słaby.
Teleports forward. He gets all of that space for free. You never expect it on defense.
Reyes sam tutaj, no nie wiem czy on... Znaczy próbuje znaleźć fraga, więc powiedzmy spoko, że tej przewagi nie było.
Are inside the A side for now. Rafters, and look at PatMen. Push all the way up onto
A ta Viper, ta Viper tutaj na B-site'cie.
This is the craziest lurk tunnels.
Wystarczy teraz P R X zagra trochę na czas dla swojej Vipery, żeby tutaj zaszła. To jest bardzo długa flanka.
Fast lanes aiming. Screens. It's slow right now. Relay bolt comes at some point.
A ciężko może się kupować ten czas.
Comes the lockdown.
He's going after it. By hook or by crook.
Jeszcze teraz ten ult kill zainwestowany.
Lurking PatMen on the lurk.
Viper go zniszczy, dla... nie wiem dlaczego w sumie tak długo zwlekał mi nie było nad spuszowaniem.
Oh, the lockdown down from Under Heretics.
I can't with this guy. <laughs> He's crazy.
And now Heretics know they really can't play off the side.
Jeszcze Spike jest na... Nie, Spike jest na tym.
They've got to commit. They've got to challenge this. Not too shabby there from MiniBoo, but Jing deigns to descend from the ivory tower to deal a death
Na, na safe plancie. Wingman defuzuje.
This is winnable.
blow to the Neon.
PatMen's too far away.
Gdzie jest? Patman jest za daleko.
Unreal! Got to commit. They've got to challenge this. Not too shabby there from MiniBoo, but Jing deigns to descend from the ivory tower to deal a death blow to the Neon.
No, Wingman.
This is winnable. PatMen's too far away.
Wingman jednak robi. Ja się zastanawiam, czy Wingman powinien mieć opcję defu-, defuzowania Spike'a na raz, czy nie powinien mu robić tylko połówki.
Wingman does the job. Man, they really had to fight scrappy for that one. Wyatt, three up for Heretics, and they come out with a dub.
His little pal is effective.
Bo to, że on to może zdefować, to jest, to jest akurat silna um, cecha
Two versus two. Looks like he's already in the grave when he gets this third kill.
tej abilitki.
What is that?
To, że on tutaj też znalazł trójkę, to naprawdę mini był chyba
What is that?
So Heretics taking a chunk out of that P R X economy.
pierwsza jego jakaś taka super, dobra akcja w tym meczu, jak mam być szczery.
One round closer to their total. There's a lot of work still to do.
Pojawia się operator po stronie atakującej.
We're going to have an early Viper pit on the B side of the map. P R X
Wall, znaczy ult Viper na B i może to właśnie być ten problem, ale widać, że jakby Team Heretics jest na to poniekąd przygotowane. Są nawet po prostu molly w tych miejscach, które mają trochę przeszkodzić, uniemożliwić ten, tę próbę zesplitowania B tutaj przez mida, żeby olać tutaj tego ulta Viper na B. Więc jak widać, że Team Heretics jest świadomy słabości teraz tego utila, który rzucili na B.
really no intention of challenging it early this round.
PatMen wants to go on another wild adventure. <laughs> Go up to while the rest of the team are focused on A. Team Heretics triple stacked up.
Dron za dron, Omen zauważony.
Oh, oh my god, the last one experience.
Jeszcze teraz ult znajduje.
Really solid.
Moves there from MiniBoo. Avoid what
Szkoda, że tym ultem nic nie poszło, że na przykład nie zdecydowali się teraz puszować zawodnicy P R X, no bo jak było widać, Mini był trochę off guard.
Just have to be satisfied with a little bit of damage on the Neon. Also has that overdrive Jing again. They are never ready for Jing! From the top rope, he's able to find his Rien's coming back now, having gone to the top.
I to tak obrona A kompletnie nieudana. Jeszcze Reyes na backside, ale już dojeżdżany.
Can he deal with something? No, the shorty.
No i to jest problem, bo zostawał sam na B, jego pozycja będzie znana.
More than he can deal with. Gloriously, will drag himself across the map to challenge this.
Znaczy znana, wiadomo, że nie ma go na A na pewno.
Jing has
Jest ciekaw, jak ten push znowu poszedł.
Has this Satisfied with a little bit
Znaczy ja przynajmniej szanuję, że tutaj poszła ta... No poniekąd zasada tej linii poszła, tak? No bo trzymają się tutaj, nie? Na backside'zie. Tylko pytanie, czy jakby to ustawienie tak też jest jakby dobre. Pytanie, czy po prostu nie lepiej było się jednak chować w tej linii, co teraz sobie narysowałem. Ktoś tam na topside, ktoś tam e, za genem, ktoś tam załóżmy holduje sobie elbow. Pytanie, czy tutaj wychodzenie za maze było tak potrzebne tak naprawdę tutaj za tego walla Viper.
overdrive already into the
No w sensie zawodnicy Teamu Heretics prze przekraczali własnego walla Viper.
from the top rope, he's able to find his back now has to drop to the side. This is good anchoring. Can he deal with something? No, the shorty. More than he can deal with.
No i się kompletnie to niepotrzebne i mamy już trzy rundy meczowe dla P R X.
Urge. Viper is dealt with.
No nie oszukujmy się, jest to lepsza zaliczka
That absolutely no clue how to deal with Jing getting in those absurd forward
um, niż mieli do pokonania zawodnicy Teamu Heretics w poprzedniej rundzie, bo tam mieli jedenaście rund meczowych.
So much more safer moments on this map. Something connection.
Jeszcze stagowany było, no fart dla niego, że nie zginął.
Damage for damage.
Próba dojeżdżania A-maina przez Minibu kończy się niepowodzeniem.
Something connection. Wow. Damage for damage.
They both take a hit there. Fury now being deployed by RieNs. What is there to find here?
No próbowali z tymi ultami coś znaleźć, próbowali.
Patman hears him. How is he here already?
Jeszcze zachodzenie na mida, no kompletnie Team Heretics w szoku.
Again, thirty points of health to try.
Jeszcze wiad... ładny shot Minibu, ale już pozycja znana, Patman dokończy.
We are more than left station.
No i jest to druga mapa wygrana przez P R X, no tym razem Team Heretics stawia jakiś opór, ale ten def... Ten def po prostu Team Heretics kompletnie nie działał. Nie wiem jak to się dzieje, ale naprawdę P R X w tym co widzieliśmy w regionie, a tym co widać teraz, to jest jakieś niebo a ziemia i to jak pewne jest w siebie P R X. Naprawdę to też jak te egzeki ma przygotowane, to jest dla mnie po prostu niesamowite. I jakby te, te wszystkie utile, które mają, naprawdę mieli przetrenowane już na kilkanaście różnych sposobów, jak to się ma zakończyć. Na przykład te T P ki Omena na Pipesy dalej jestem po prostu wielkim fanem, jak oni to wykombinowali. I z Grace'em, że rzucają Arrowa, ktoś do tego Arrowa ma się obrócić i go strzelić, wtedy po prostu Omen pikuje i znajduje tam pika. No P R X, jeżeli chodzi o obronę, to naprawdę jaki, jakim wynikiem skończyliśmy? P R X po ataku oddało tylko dwie rundy. Po ataku. Który w teorii, w teorii jest trudniejszy. Chapeau bas. Chapeau bas, jeżeli chodzi o ten mecz P R X, to naprawdę było widać, że Team Heretics się budzi, nie? Ale w porównaniu do tej formy, w tym gazie, którym akurat P R X było, to bez, bez porównania. Było widać, że Team Heretics zaczął w siebie wierzyć, zac-, zaczęli jakby wracać i jakby też się rozpędzili. Mówię, te, dwa, te dwie ekipy bardzo dużo bazują na swoim em, rozpędzeniu się, na, na tym swoim silniczku, który uda im się rozkręcić w trakcie meczu.
Tylko że jednak widać różnicę tych silników, że jednak P R X, jeżeli chodzi o jakieś tam ego piki, wyciągają z tego znacznie więcej niż Team Heretics. Więc po prostu mam wrażenie, że to jest, to jest akurat Team Team, w sensie nie wiem, w jakiej kategorii Team Heretics może być lepszy od P R X w tym względzie. Być może Team Heretics sobie poradzi na takie właśnie składy jak, nie wiem, G dwa, em, jak Fnatic mogą sobie z nimi poradzić, ale akurat wydaje mi się, że P R X po prostu jest diffem, jest lepszą wersją Team Heretics, jeżeli chodzi o jakieś tam założenia i aspekty drużynowe. Więc cóż, G G dla P R X.